W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
Od twojego ostatniego pojedynku, bardzo szybkiego. Nie minęło dużo czasu, zatem zdążyłeś już wrócić na jakieś treningi, czy jeszcze ciągle w domku spokojnie sobie siedzimy?
Ja już odpocząłem kilka dni, ale już od czwartku wróciłem na siłownię. Zaczynam treningi powolne, na razie się rozgrzewam i planujemy, żeby na czerwiec 18 już rozpisać wszystkie treningi. Całe 8-9 tygodni już rozmawiamy o tym, jak będziemy trenować. Jeszcze czekamy tylko na nazwisko przeciwnika.
Wiem, że po tym ekspresowym zwycięstwie w Filadelfii pojechałeś do siebie, do Atlantic City. Tam spędziłeś 2 tygodnie, no i teraz twoja obecność tutaj świadczy o tym, że już wróciłeś na trening do Global Boxing Gym, czy jeszcze wracasz do siebie, do Atlantic City?
Tak, dzisiaj już trenowałem w Global Boxing, a tak teraz będę coraz częściej trenował w Global Boxing, a mam tu dobre sparingi, bardzo dobrą opiekę trenerską, aczkolwiek często do Atlantic City jeździmy też na sparingi, trenować tam z trenerami, także bardzo się cieszę, że mogę trenować w tych obu siłowniach, w obydwu siłowniach naprawdę są światowej klasy zawodnicy, wszędzie mogę coś popatrzeć, wszędzie mogę się czegoś nauczyć i przede wszystkim mam różnorodność stylów w sparingach.
Bardzo fajna gala wam się szykuje 18 czerwca w Atlantic City. Ty, Mariusz Wach, być może Kamil Błaszczyk, być może, na co też bardzo liczymy, Paweł Wolak. Kto będzie przy takim zestawie nazwisk walczył główną walkę wieczoru? Ty czy Paweł Wolak? A może Mariusz Wach?
W tej chwili nie mam pojęcia. Myślę, że Paweł Wolak ma pierwszeństwo, walczył większe walki, ma lepszy rekord, a także nie wiem, jak to się jeszcze rozstrzygnie.
Przemek, ty masz 31 lat. Kiedy chciałbyś już tak walczyć naprawdę na tym bardzo wysokim poziomie w kategorii średniej? Ile sobie dajesz czasu na takie sobie i pewnie też swojemu promotorowi na doprowadzenie do tych wielkich pojedynków?
To zależy, najpierw muszę wygrać te mniejsze pojedynki, mniejsze pasy, żeby walczyć o te większe. Każda walka to jest dla mnie testem, każda walka to jest dla mnie krok wyżej, każda walka to jest dla mnie nowy egzamin. Jeżeli to zdam, to idziemy do następnego poziomu. Także nie mam pojęcia, zacząłem dosyć późno, mam 31 lat, mam długą drogę do przejścia w bardzo krótkim czasie. Także dlatego moje walki są jakie są, nie są z łatwymi przeciwnikami. Aczkolwiek ostatnia walka była dosyć łatwa, miała to być na rozgrzewkę, plan był taki, żebym ją wygrał, nie miał żadnego cięcia, żebym był właśnie gotowy na zaplanowaną walkę 18 Czerwca.
Przed chwilą zakończyła się walka Andrzeja Fonfary, który tutaj wystąpił na tej gali w Newark. No, można powiedzieć w twoje miejsce, bo ty na początku planowano, że ty tutaj wystąpisz. Nie ma jakiegoś takiego drobnego żalu, że przy tak dużej liczbie polskich kibiców nie występujesz?
No, może nie żal, może że szkoda, bo zawsze to jest bardzo piękna publika. Jestem tu, mam dużo dobrych komentarzy od polskich kibiców, a bardzo bym chciała walczyć na takiej gali, aczkolwiek nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Też nam się naprawdę piękna gala szykuje 18 czerwca i jestem bardzo podekscytowany.
Przemek, ty debiutowałeś w 2005 albo 2006 roku. Wybacz mi, nie pamiętam dokładnie, to może mnie od razu poprawić?
Przepraszam, nie słyszałem pytania.
Debiutowałeś w roku 2005 bądź 2006. No to od razu możesz mnie poprawić, jeżeli coś było nie tak.
W 2006 debiutowałem.
W 2006 roku. Właściwie niewiele wiemy o tym, jak w ogóle znalazłeś się w Stanach Zjednoczonych. Z jakiego powodu właśnie znalazłeś się tutaj na miejscu i że właśnie tutaj zadebiutowałeś?
A po prostu przyjechałem na wymianę studentów, Student Exchange, Work and Travel, a z kilkoma kolegami. Przyjechałem, zobaczyłem tu większe szanse i zostałem po prostu.
A przyjechałeś właśnie w to miejsce, gdzie teraz mieszkasz, czyli te rejony Atlantic City, tutaj bardziej wschodnie wybrzeże, czy zupełnie gdzie indziej? Jak to się potoczyło, że w tym momencie jesteś właśnie tutaj?
Powiem krótko, przyjechałem, a wylądowałem w Denver, byłem w Salt Lake City, Utah, 2 miesiące. Przyjechaliśmy do Nowego Jorku, 2 lata w Nowym Jorku i teraz mieszkam już od 8 lat w okolicach Atlantic City.
Nie było żadnego problemu z uzyskaniem jakiejś wizy tutaj, żeby móc już tutaj mieszkać oficjalnie?
A były na początku tak, a teraz jako sportowiec, jako bokser liczę, że zaczynam się liczyć w rankingach i w tej chwili nie mam problemu, jestem tu absolutnie legalnie, dlatego ponieważ jestem profesjonalnym bokserem.
Do Polski udaje ci się od czasu do czasu wpaść, czy już dawno nie byłeś w naszym kraju?
Nie, nie byłem w Polsce już bardzo dawno, od 10 lat nie byłem w Polsce, aczkolwiek planujemy w tym roku odwiedzić Polskę właśnie. Mam nadzieję, że powodem mojej wizyty w Polsce będzie bokserskie show.
To mówisz, od 10 lat nie byłeś w Polsce, ale bardziej czujesz się, mam nadzieję, Przemysławem Majewskim niż Patrykiem Majewskim. Jak to jest?
Bardziej się czuję Przemysławem Majewskim. Patryk to dla mnie naprawdę tylko Amerykanie mówią, bo nie mogą Przemysław, jeżeli się pytam Przemysław, oni mówią,
Mam to samo.
łamią sobie po prostu język. No.
Dobrze, Przemek, to dziękuję ci serdecznie za te pozytywne słowa, no i życzymy, żeby szło to wszystko w jak najlepszym kierunku. Bardzo ci dziękuję.
Dziękuję wszystkim i pozdrawiam wszystkich czytelników bokser.org.